Przeszłość jest fundamentem dnia dzisiejszego, a też i fundamentem jest dla ciebie to, uchodzi za fundament to, co jest twoim celem, twoim zatroskaniem, marzeniem, co nabywasz, budujesz i zabezpieczasz, jest twoim oparciem, czyli fundamentem. I co to jest? Pewien bogacz amerykański powiedział, że jego imperium finansowe przetrwa dziesięć tysięcy lat. Za niewiele dni ktoś z ochroniarzy jego wywołał niegroźny pożar w tej jego rezydencji, fortecy. Yy, siedział zamknięty w łazience. Przez telefon komórkowy rozmawiał z żoną i słyszał, tak mu się wydawało, że ktoś dobija się do niego i chcą go zamordować. <clears throat> A to strażacy. Służby ratownicze nie mogły pokonać tytanowych drzwi, <clears throat> zabezpieczeń dachowych i on czuł się zagrożony. <clears throat> Jego potężne imperium finansowe, które było jego fundamentem, nie wystarczyło. Biedak konał. Żona mówi do niego: otwórz im, a on im na, jej na to nie, bo oni chcą mnie zabić. Błąd w poznaniu i myśleniu wywołuje skutki i fundament jego życia rozpadł się, bo umarł zaczadzony. <clears throat> Nie uwierzył prawdzie, a fundament jego rozpadł się z chwili śmierci i stanął przed Bogiem bez fundamentu. <clears throat> Na sądzie sprawiedliwym zważ na to, jakie są w twoim życiu złudne nadzieje, fałszywe oczekiwania, mordercze pewniki i bardzo fałszywe nadzieje i miłostki. <clears throat> Bo jeśli sobie żałujesz prawdy, albo komuś tobie bliskiemu żałujesz prawdy, to budujesz na piasku. I wysiłek twego życia rozpadnie się Jak to niedawno pewna piękność stanęła, usiadła sobie nad brzegiem morza i zaczęła jakąś tam medytację wschodnią fałszywego kultu i biedactwo nie zauważyło, jak ją fala zmyła. Nie przewidziała niebezpieczeństwa, bo jej się należało to, co było produktem jej oczekiwań. Miało być dobrze, miało być bezpiecznie. Tak oczekiwała. Nie wiesz, która fala zmyje ciebie i uprawdzi, i skoryguje. Ostatnią taką falą będzie twoja śmierć. Gdy będziesz obdarowany miłością nieskończonego Boga i zobaczysz swą być może nieprzydatność jeszcze do tego, by się z nią zjednoczyć. Bo olśniony blaskiem prawdy możesz zadrżeć z grozy, że nie jesteś tym, kim miałeś być, że nie tak miało się stać, że przez małoduszność, strach, wycofanie i nieufność nie pozwoliłeś sobie na inicjatywę Boga w tobie i wtedy życie twoje przyniosło owoc niewystarczający. Gdy będziesz umierać z tęsknotą za Bogiem, będziesz zbawiony. Ale biada ci, gdyby śmierć przypadła na ciebie w momencie tęsknoty grzechowej, fałszywych oczekiwań. Wtedy, gdy śmierć cię utwierdzi w stanie duchowym twoim na wieki, poniesiesz wieczne konsekwencje. Dlatego bacz na to, jak realnie ty żyjesz, nie jak się deklarujesz, ale jak żyjesz. Na przykład, cóż to za matka, gdyby dzieciom chleba żałowała? No dobra, chleba nie żałuje. Ale cóż to za ojciec, gdyby dzieciom prawdy żałował i nie postawił dzieci w prawdzie? Czy można żyć poza prawdą? Nie ma miłości, która bierze się z uczuć. Miłość bierze się z rozpoznanej prawdy i z podjętego obowiązku. Miłość bowiem jest rezultatem i faktem decyzji na to, by drugiemu służyć w jego największych potrzebach, właściwie jedynej, zbawiennej. Wokół kogo trudzisz się, by on się zbawił, tego kochasz.
A jeśli byś człowiekowi służył tylko chlebem, ale już nie prawdą, potraktowałbyś go fałszywie, bo ów człowiek, ktokolwiek on jest, bardziej od chleba potrzebuje pokarmu prawdy, dającej życie wieczne, zbawiającej, wyzwalającej. Dlatego nabądź wielkiego myślenia, abyś odważnie zmierzał myślą ku przyszłości wiecznej, by ci nie brakło śmiałości do tego, by być gwałtownikiem Królestwa Niebieskiego. Gwałtownicy je zdobywają, tak byś przez gorliwość i zapalczywość swojej decyzji pozwolił sobie na porywczą śmiałość wiary o objętości zawierzenia, schronienia i siebie w Bogu ulokowania, gdzie Bóg będzie Twoim ocaleniem. Bo gdy na Nim budujesz, siebie zbudujesz. Gdybyś go zgubił, siebie byś zatracił. Wielkie myślenie o Bogu oczyszcza pamięć, wspomnienia, oczyszcza człowieka od zbędnych, szkodliwych uwarunkowań, zaangażowań, lęków i niepewności. Myślenie staje się jednoznaczne i człowiek doznaje ocalenia. To droga niełatwa, ale sensowna. Trudna, męczeńska, ale zbawienna. I o tym myśl, aby ci Boga nie brakło. Grzesznik bez wiary usiłuje usprawnić doczesność, bytowanie uczynić lżejszym i codzienność tak, by była beztroska. Dlatego dla grzesznika jest na przykład ważne uzdrowienie, zdobycie dóbr materialnych czy przynależność do możniejszych od siebie. Grzesznik z wiarą, nie lekceważąc spraw doczesnych, nie wynosi ich nad Boga. Grzesznik z wiarą czeka na ratunek dla siebie, by go Pan Bóg przeobraził, oczyścił i uświęcił.
Troska o wieczność, o zbawienie własne jest fundamentalną sprawą dla grzeszników wierzących. Grzesznik wierzący ma świadomość grzechu i własnej niesprawności i ma największe oczekiwanie łaski od Boga, Boga. Bóg jest jego pierwszą potrzebą, źródłem i dopełnieniem. W Bogu jest jego istnienie, w Bogu jest jego bytowanie i zmierzanie. Pan Bóg u grzesznika wierzącego jest zdobyczą, łaską, ożywieniem, zwłaszcza po rozgrzeszeniu, po zjednoczeniu w świętej komunii. Ale jeszcze bardziej u grzeszącego, u grzesznego wierzącego Bóg jest pragnieniem, marzeniem i oczekiwaniem, by doznać od Niego ocalenie. A czy można nie być grzesznikiem? Grzesznikiem jest się przez całe życie. To taka nazwa, drugie imię człowieka, który ma skłonność do grzechu i słabość i podatność. Ale do nieba idą uratowani grzesznicy, którzy przez skruchę serca uczynili miejsce dla Boga i doznali wypełnienia i obdarowania. Największe nadzieje trzeba położyć w Bogu i z Nim. Wtedy życie będzie do przeżycia. Grzesznik bez wiary jest rozpacznikiem zbuntowanym, który jest wrogiem po pierwsze siebie, a później innych. Ma zawężoną świadomość i chodzi za nim jak cień rozpacz. Dlatego, gdy słuchasz o mającym nadejść Mesjaszu, który się narodzi jako dziecię, to trzeba, by trwoga twojego serca coraz zamieniała, coraz bardziej zamieniała się w oczekiwanie, takie wręcz zniecierpliwienie w oczekiwaniu. Czekanie zmienia człowieka. Jest dystansem coraz krótszym, i ukierunkowuje człowieka na cel. Kto Boga czeka, ten się doczeka. Kto Boga pragnie, ten będzie nim nasycony. Zwróć uwagę na to, <clears throat> jaka u ciebie jest lista pragnień, oczekiwań, o co tobie w życiu chodzi. Bo jeśli masz fałszywe oczekiwania, to doznasz rozczarowania. Tu trzeba się modlić o kondycję prawdy w twojej osobowości. Byś nie dał się zniekształcić, opętać i zniewolić zakłamaniu i fałszywemu oczekiwaniu. Żeby nie było tak, jak pewien głupi mężczyzna koniecznie chciał mieć rozwód z żoną. Po rozwodzie wymuszonym zauważył, że ma ograniczony dostęp do dzieci, do mieszkania, a wcześniej tego nie było. Ale gdy mu tłumaczono, to trzymał się swego celu jak pijany płota. Są ludzie, do których przemawiają tylko fakty. Wymowa faktów. Ta wymowa jest czasami jak przysypująca lawina. Może i aż tego trzeba, by się człowiek uratował od samozagłady, błędu własnego i koszmarnego wyboru. Módl się więc dla siebie o to, by Twoja upartość w grzechu była zamieniona na wytrwałość w nawracaniu się. Do upartego w grzechu nic nie dociera. Argument nie przemawia, a prawda nie wyjaśnia. Jakaś straszliwa tajemnica potwornej upartości, który czyni człowieka głupim i szkodliwym. Módl się dla siebie o osłonę, abyś nie popadł w któreś z tych nieszczęść, by twoje życie nie było nadaremnością, złudzeniem, byś się nie utrudził bezowocnie, Poproś, by Bóg rzeczywiście królował w twoim życiu i nie żałuj tego, gdy będzie przeobrażał całe twoje życie, poczynając od myślenia, stosunku do bliskich i dalekich. Wszystko to ma być Boże, Bogiem przeobrażone. Ty, Bogiem przeobrażony, czyli Ty, przyszły święty, to jest Twoje ocalenie.